Przeglądam zapasy, które dzisiaj znaleźliśmy.
A, rozumiem. I jak tam nasze brzoskwinie w syropie?
Henry cię przysłał?
Nie? Dlaczego miałby mnie przysłać?
Żeby sprawdzić, czy czegoś nie spieprzę.
Pff. Myślę, że wszyscy nieźle się spisaliśmy. Zwłaszcza ty. Wszystko w porządku?
Ca, nic mi nie jest.
Dobra. No, to dobranoc.
Czemu ty nigdy się nie boisz?
A kto powiedział, że nie?
To czego się boisz?
<sighs> Poczekaj. Skorpiony nie są fajne. I nie lubię samotności. Boję się, że zostanę sama. A ty się boisz?
Boję się zarażonych. A jeśli to wciąż są ludzie? I tam w środku są uwięzieni we własnym ciele? Boję się, że mnie też to spotka.
Okej. Słuchaj, po pierwsze tworzymy zespół. Pomagamy sobie nawzajem. Po drugie, zarażeni tylko przypominają ludzi, ale w środku już nimi nie są.
Henry mówi, że ich już tu nie ma. Że wrócili do swoich rodzin, do nieba. Myślisz, że to prawda?
A sama się zastanawiam. To znaczy, chciałabym w to wierzyć.
Ale nie wierzysz.
Chyba nie.
Ta, ja chyba też nie.
Z tego wszystkiego prawie bym zapomniała. Proszę. Nie pokazuj mu, to ci go nie zabierze. Okej, padam z nóg. Śpij dobrze.
Rany. O, ładnie pachnie.
Dzień dobry.
Gdzie Sam?
Niech się przynajmniej raz wyśpi.
A.
Jak chcesz, żeby zjadł z nami, to idź go obudzić.
Okej. Sam?
Co? Cholera, zaraził się!
Kurwa, to mój brat!
Jebać to!
Cholera!
Eli. Eli, nic ci nie jest?
Nie, o Boże.
Sam?
Nie.
Sam?
Henry? Nie ruszaj się. Henry!
Coś ty zrobił? Sam!
Wezmę od ciebie broń, okej? Okej, spokojnie.
To twoja wina.
Nikt tu nie jest winny.
To wszystko twoja wina!
Henry! Henry, nie!
O Boże.